Przy okazji jeszcze tutaj wymiany robimy, by po prostu może dropnął jakiś laki. O! Jakieś lepsze? No, niespecjalnie. Patrz, jaki bezgłowy Herkules, Marta. A my tutaj się tradujemy. Chcemy zdobyć fajne Pokemony Lucky. I zwykły. Kolejna dwójeczka. Czy będzie Slowpoke i tym razem? Nie. To Pikachu imprezowy w czapeczce fioletowej. Kolejna dwójeczka, na którą przed chwilą stałem. Uuu, Shiny Wynaut! Uuu! Jej! Nice! Jeszcze go nie miałem. A tutaj w Bytomiu mam fajną pamiątkę. Shiny Wynaut. Wow!
Znowu.
dwunastokilometrowe jajo.
Nie!
Larvitar!
Biletu online, identyfikacja biletu w formie elektronicznej, płat.
Dobra, no to tak, dotarłem w końcu do, do siebie. I mam parę przesyłek dostałem od widzów. Mianowicie, zaczniemy po kolei. Paczka od Filipa. Ło! Hej, Hiko, jestem Filip, mam dwanaście lat, jestem twoim fanem, lubię cię oglądać, masz fajny styl nagrywania, nie zmieniaj się. Wysłałem ci już trzeci list do ciebie, pamiętam jak dziś mama wysłała mnie do skrzynki na listę, tam był list od ciebie, cieszyłem się bardzo i mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. W liście masz paczuszki, od jednego do pięciu, otwierać po kolei, odwróć. Prosiłbym o trzy tazo lub naklejkę, nakrętkę z Mirindy z dwoma po Pokemonami. Filip Dudek, pozdrawiam. Mam nadzieję, że list się spodobał. Uuu. Lubię takie paczki, gdzie jest coś jeden za drugim. Numer jeden. Kid Buu, Main Buu z Dragon Balla. Kto oglądał, łapka w górę. Otwórz jak normalny boost. O, to ciekawie. Tu mamy owsiankę, lol. To jest numer trzy, aby trochę zdrowiej było, to owsianka. Dziękuję bardzo. To będzie owsianka na moją przekąskę na streamka. Czekajcie, bo tutaj jest nie po kolei coś. Dwa. Moje ulubione, nie wiem jak twoje. Gdy na streamie zgłodniejesz. Lol, to są oryginalne maltanki, krakuski. Kiedy ja te pierniki, nie pierniki, tylko herbatniki w czekoladzie widziałem. To jest smak dzieciństwa. Dzięki, stary.
Tu mamy karty energii, Rattata, Poliwhirl, Lucario, Holo. Figurki jakieś takie. To są, nie wiem, z niespodzianek, czy smrodziaki, czy jakieś te śmieciaki, nie mam pojęcia. E, tu mamy magnes na lodówkę, brzeg dolny, ale ja nie mam lodówki, więc nakleję na puszki, na moją piękną ścianę z puszek. O, to jest bardzo fajne. To jest tak jakby kalejdoskop. Zobaczcie na to. Taki efekt można zastosować na kamerze naturalnie. To jest taka soczewka ze Super Mario. Kiedyś była w niespodziankach Kinder Joy, jak byłem w Grecji, kupowałem te jajka. Cztery. Jakbyś po rajdzie nie złapał legendy. U, jakie to gumowe, antystresowe! A! A tu są jeszcze znaczki chyba, żebym miał co odesłać, co nie? Tak. To ja ci odeślę. Yy, dla ciebie jakiś tam autograf, te boostery i Tazo, jak tam chciałeś. Mm, czy Tazo, no. Dobra, to ci Tazo sobie odkle- odeślę. Wezmę to do tej koperty. Otwórz jak normalny booster. Dobra, jedziemy z tematem. Czyli zapraszam Was na unboxing boosterków. Okej, to jest dziwne. Takich boosterów jeszcze nie miałem w rękach. Jakaś fanowska edycja. Fanowski booster. Ciekawa seria. Czyli przekładanka na trzy czy na cztery? To jest ciekawe. To otworzymy ładnie, żeby nie uszkodzić tutaj opakowania. <laughs> Wiecie co? Zróbmy bez przekładanki może, co? Czy z przekładanką? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra? To będzie jednak z przekładanką. Energia. Ognista. Bunnelby. Noibat. Beware. Swellow. Rzadka karta. Starly. Castform. Trumbeak, to jest stali tematycznej. Taillow Reverse i uuu, Alolański Ninetales G X. Co? Trafiłem G X-a w fanowskim boosterze? Co jest grane? Słuchajcie, mam tutaj nową paczkę koszulek specjalnie na tę okazję. Także leci do foliki prosto z boosterka. Super. Kolejny booster, to jest fanowski booster.
Czyli cztery przekładam. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Energia wodna. Gumi. Noibat. Slakoth. Wingull. Gumi. Castform. Fletchling. Minccino Reverse i Garbodor Holo. Uuu, fajnie. Kolejny fafanowski booster. Tym razem to są dwa sklejone. Oj. Panie Damianie. Tak, folijka się rozerwała. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia o, ciemności. Whimsicott. Morelull. Morelull. Salandit. Charmeleon. Fajna karta. Dedenne. Skiddo. Torchic Reverse i rzadką kartą jest Heatmor. Kolejny boosterek. Fajnie się takie otwiera z tej strony, powiem wam. I tak, Charmander, Kirlia. Oj, nie przełożyłem. Clefairy, Dedenne, Simipour Reverse, Incineroar, rzadka karta, Energia, Litten, Caterpie, Hakmo-o. I jeszcze jest tutaj taki zestaw trainerów i losowych kart. U, bardzo duży ten zestaw. Tangela, Pansear, Tangela Reverse. Weedle Gloom, Dhelmise, fajna karta. Dartix, Cacnea, Wimpod, Energy Recycle. Tutaj sporo trainerków faktycznie kompletnie różnych. Sneasel, Houndour, Alolańska Rattata i karty energii. Ale powiem Ci, Filip, że tego alolańskiego Ninetalesa się nie spodziewałem. Dzięki wielkie za przesyłkę. Wiem, że trochę czekałeś, ale po prostu paczka doszła w czerwcu, a ja dopiero teraz jestem w styczniu w Polsce, więc ja otwieram te paczki tak jak one przychodzą i tak jak ja jestem w Polsce. Tutaj jest jeszcze paczka od Zuzianeko. Także wszystkie paczki do mnie dochodzą, a ja nagrywam dopiero unboxing, jak jestem w Polsce. Jeszcze jestem do lutego, także jak ktoś chce coś wysłać, ma okazję. U. Snorlax! Zobaczcie, co to jest. Wesołych świąt życzy Zuzia. Dzięki, Zuzia. To już był opening na live'ie. Dwie karty Pokémon Holo. To jest Clefairy i Sizzlipede. List możesz przeczytać na odcinku lub na live'ie. Na live'ie już czytaliśmy. Hej Hikomikos, wysłałem Ci małą paczkę świąteczną. W tej paczce znajduje się rysunek Snorlaxa z czapeczką świąteczną, dwie karty oryginalne Pokémon, słodycze, kartkę świąteczną. E, wesołych świąt życzy moderatorka Zuzia Neko. Dziękuję, Zuziu. Snorlax jest przecudowny.
Nice. Jeszcze tutaj taka mała karteczka. <laughs> To jest urocze, naprawdę. Zobaczcie, jakie tutaj cukierki z japońskiego sklepu. Jabłkowa, winogronowa i jeszcze raz muskat gummy. Nie wiem, co to jest, też winogrono. Dwa e, czekoladowe Mikołajki, bałwanek i Mikołajek i żelek o smaku winogrona. Ja wiem, co to jest. Ja miałem to z Japonii. To się tak rwie jak frytki. To jest taka jakby... Tylko że ja jadłem to yy, jabłkowe, bo Satoshi mi wysłał, jak kartę od niego zamawiałem i, i rzeczy z Pokémon Center, to mi wysłał też słodycze. Zapłaciłem mu tam, nie wiem, sto złotych, żeby mi słodycze wysłał. To właśnie też były takie cukierki. Dzięki, Zuzia. I jeszcze jedna tutaj paczka jest od Łucji. A, bo ja się wstrzymałem i tego w końcu na live nie odpakowałem, zostawiłem to na odcinek. Szanowny pan Hikomikos, skrytka pocztowa sto trzydzieści pięć. Och, Snorlax, LootQuest, oczywiście najlepszy sklep z kartami. Jeśli chcecie moją kartę z autografem, możecie poprosić w uwagach do zamówienia o nią. Pokemon Go i och, zobaczmy, co tutaj będzie. Hop. Odsyłam także pięć złotych na znaczek i podpisz jedną kartę. Please, kod do Pokemon Go osiem dziewięć osiem zero dziewięć sześć cztery cztery dwa zero siedem cztery. Super Łucja. Jak chcecie dodać Łucję, to macie jej friend code. Mam nadzieję, że dużo znajomych będzie miała dzięki temu. Mam na imię Łucja. Czy odeślesz mi dziesięć energii wodnej i booster z Guardian Rising? Mam mini kolekcję Pokémon. Pozdrowisz? Pozdrawiam. Życzę Ci miłych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję. E, odeślę Ci booster z takiej serii z Lycanrockiem. Mam takich boosterów sporo. Mogę Ci przesłać energię, jak chcesz. Tu mamy Hiding Energy, Fletchling, Charmander, e, Lurantis Holo, Fomantis Reverse, Rose Trainer, fajna karta, karta z kodem, Turffield Stadium oraz Kabu. Dziękuję bardzo. A na koniec, ja tutaj zostawiłem taką największą paczkę. Dostałem to od Marty i się tu złapałem na głowę, jak zobaczyłem, co tu jest. Co to jest? Patrzcie! Co to jest? To jest top secret. To może nie będę otwierał. Chociaż już przeczytałem to top secret. I zacytuję tutaj może jedną rzecz. E, tę lamę to weź i od razu opraw w ramkę, bo sama nie wiem, co mnie naszło, że ją kupiłam. Dzięki za Nerf Micro Shots z Fortnite'a. Będę miał w co, będę miał z czego strzelać w mojego młodszego brata, więc w ogóle z bratem moim byliśmy na tym urbexie w opuszczonym, nawiedzonym szpitalu w Starachowicach, także wow. Fortnite, <laughs> Marta, co ci się stało? Dziękuję, ale to, to jest w ogóle, przechodzi ludzkie pojęcie. Pamiętacie, jak mówiłem, że mnie plecy bolą?
To jest masażer. Będę miał... Wezmę sobie to, zobaczę, jak to działa w ogóle dzisiaj na streamie. I ja będę musiał paczkę wysłać chyba, bo się z tym wszystkim nie zabiorę. Więc prześlę sobie paczkę i będę tutaj robił test. Wielki test. Także dzięki, Marta. Dzięki również wszystkim tutaj za przesyłeczki. A jeszcze mam tutaj zapas od Boba zupek i nie tylko, również pyszne poki. I nie tylko, bo wrzuciłem sobie tutaj też moje inne rzeczy, które mam szamnąć. A teraz wcinam coś takiego z makaronem ryżowym i do tego herbatka. Tak na szybko, bo nie mam czasu gotować, muszę ogarnąć rzeczy w pokoju, których jest dużo, a potem jeszcze montować odcinki.